cukiereczku. Ech, mówiłam ci, że masz tak do mnie nie mówić. Czy ja na ciebie mówię śmierdząca skarpeto? Nie, ale możesz. To by było nawet fajne, cukiereczku. Jakie kłamstwo wcisnęłaś właścicielce, żeby się dzisiaj wymknąć? Tak się składa, że powiedziałam jej całą prawdę. Serio? Też muszę tak kiedyś spróbować i przekonać się, jak to jest. Plagg! Powinieneś zostawić coś dla innych. Wiem, ale tak mnie obrzydziła twoja grzeczność, że od razu zgłodniałem. Ech. Mam nadzieję, że uda się połączyć z Nuru. Też na to liczę. Czy ty płaczesz? Kto ja? Wcale nie płaczę, żartujesz sobie. Chodź, ścigamy się. Kto ostatni, ten nie dostanie sera. Mm. Hej, Wejs, co u ciebie? Bo obudzicie mistrza. Pst, za mną. Mm. Koniecznie przekażcie Nuru wszystkiego najlepszego z okazji 3500 cyklu. Oczywiście, Waze. Uh -huh. <głos> <głos> Hej wam wszystkim, to my! <noise> Blok! kiki jesteście! Z Waszą pomocą na pewno uda nam się nawiązać łączność z nuru. Godne kwami tworzenia i destrukcji. O, co przynieśliście? Co Bracia i siostry mieszkające w szkatułce mirakulów. Na tę wyjątkową okazję przyniosłem wam przepyszny serek. O, o nie jebio, ale... ser! Niestety, musiałem go poświęcić lecąc do was, by nakarmić biednego głodującego kotka. Mm. Ale on dobry! A to co masz, tyki? Przyniosłam wam to z domu mojej właścicielki. O, o jest piękne. Piękne. Zaraz. Chyba wiem, co to jest. To pędzelek. Wow. Ale błyszczący. Uuu, pora zacząć imprezę! <śmienki> Dobrze, że przylecieliście. Macie mądrych właścicieli, skoro wam na to pozwolili. Tak. Twoja właścicielka. <noise> Zapomniałaś chyba o zaklęciu? Nie możemy zdradzić imion naszych właścicieli. Pamiętasz? Tak. Ta dziewczyna to najlepsza biedronka, jakiej służyłam. Mamy szczęście, że strażnik Mirakulów bez problemu się na to zgodził. Może zatańczymy, Tiki? W końcu urodziny naszego przyjaciela Nuru to ważna okazja. <noise>